Hejka, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić puszysty, wilgotny i bardzo mocno czekoladowy biszkopt idealny do tortu. Do 9 jajek w temperaturze pokojowej dodajemy 290 g cukru i wszystko bardzo dokładnie ubijamy. Mi ubijanie jajek z cukrem zajęło około 15 minut. W tym czasie możemy sobie wymieszać suche składniki. Do 200 g mąki pszennej dodajemy 3 łyżeczki proszku do pieczenia, 35 g mąki ziemniaczanej oraz 55 g kakao. Przy biszkopcie czekoladowym ja daję proszek do pieczenia, ponieważ zarówno kakao, jak i olej są dość ciężkie, więc aby mieć pewność, że biszkopt wyrósł, właśnie dodajemy proszek. Suche składniki ze sobą dobrze mieszamy, a następnie do naszych jajek z cukrem dodajemy 55 g oleju. Możecie olej wlać do misy miksera, a następnie na niskich obrotach wymieszać, albo zrobić tak jak ja, czyli około 4-5 łyżek masy przelać do oleju i mieszamy w małej miseczce. Gdy olej wymiesza się z ubitymi jajkami, przelewamy do dużej miski, a następnie przesiewamy suche składniki. Suche składniki dodajemy tak na 2-3 tury, aby mieć pewność, że wszystko dobrze się wymiesza oraz tak jest po prostu łatwiej. Ciasta nie należy mieszać zbyt długo, tylko i wyłącznie do momentu, gdy zobaczycie, że nie ma już żadnych grudek mąki. I gdy ciasto będzie wyglądało tak jak tutaj na filmie, przelewamy je do foremki. Ja mam tutaj rant o średnicy 29 cm. Biszkopt pieczemy w 170 stopniach na funkcji góra-dół przez około 50 minut do suchego patyczka. Oczywiście po upieczeniu zrzucamy na blat i zostawiamy na około 30 minut do lekkiego ostygnięcia. Po tym czasie wykrajamy go ostrym nożem z rantu i jest już gotowy. Mój biszkopt tutaj na filmiku niestety jest lekko spalony, ponieważ przez pierwsze 20 minut zamiast w 170 stopniach piekłam biszkopt w ponad 200. Ale i tak wyszedł bardzo puszysty i wilgotny i wykroiłam z niego 3 blaty. Gdy wykroicie biszkopt z rantu, polecam Wam go odwrócić do góry nogami i postawić na kratkę, na przykład taką z piekarnika, i w takiej pozycji zostawić do całkowitego ostygnięcia. Gdy ostygnie, możecie przykryć go ściereczką albo owinąć folią spożywczą i włożyć do lodówki.